Halo, cześć, czołem, witajcie w nowym odcinku z Sons of the Forest. A jak w ostatnim odcinku zdobyliśmy naszą ukochaną strzelbę. Gdzie jesteś, Kiciu? A tu, przepraszam. Proszę bardzo. Tak, w tym odcinku sobie wrócimy na chatę. No bo trzeba w końcu wrócić do domu. I sobie pobudujemy na spokojnie. I też gdzieś w niedalekiej przyszłości zajmiemy się resztą bunkrów, tych konkretniejszych już. Myślę, że pierwszym bunkrem, który odwiedzimy, będzie bunkier rozry- rozrywkowy. Ale dobra. Skupmy się na jednym zadaniu. Wróćmy do domu. No, idziemy sobie do domu, a tu, o, proszę bardzo, stado brudasów nam wyskoczyło z krzaków. To chcecie się napierdzielać? Siekierą przez łeb? E, bo wy zaraz powiadomicie resztę, gdzie ja jestem. Dobra, do domu, do domu. Hopla do wody. Haha, nara. Jak widać, daliśmy Virginii strzelbę. Więc teraz dobrze by było nam się wrócić po strzelbę, żeby ją mieć także. Ale co, nie będę was tym zanudzał. Widzimy się już, jak wrócę do domu ze strzelbą. W drodze po strzelbę znaleźliśmy sobie obóz kanibali i stwierdziłem, że a co mi tam, oni dupę mi cały czas trują, to teraz moja kolej. Zemsta. Spokój. Ty, duży. No chodź, chodź, chodź. No po co wstajesz? Dobranoc. Strzały możesz mi, gościu, oddać, bo je lubię. Bo je bardzo lubię. Co, ale nie ma tu nic takiego szczególnego, z czego byłbym jakoś szczególnie zadowolony, widzę.
Nie. Niestety nic ciekawego tu nie ma poza jaskiniowym mutantem przywiązanym do pala. Tak se jeszcze posiedzisz, nara. No i dotarliśmy, jesteśmy u bram naszego domu. Mamy strzelbę. Virginia ma strzelbę, także wszyscy są zadowoleni. W końcu się udało dotrzeć, ogarnąć co najważniejsze. Kelvin jest w domu, Virginia gdzieś się szlaja, także niech się szlaja. A my co? My się zabierzemy za y, cięcie drzewa. Niech nam Kelvin troszkę drzewa tutaj przyniesie, niech nam pomoże, ale ja nie będę was tym zanudzał. Widzimy się za chwilkę. No co, tak jak mówiłem, lecimy sobie tutaj z budowaniem. Że tak powiem, ciągniemy kolejne pięterko. Jak widać, już troszkę, troszkę już mi poszło tego łażenia tam i z powrotem w tej i we w te. Dlatego postanowiłem, że teraz sobie wykorzystamy narzędzie, które zdobyliśmy uprzednio. I sobie myk, ciepniemy sobie tak o linkę. Tylko teraz kwestia, czy pan genialny Kelvin nie będzie się chciał nam wpieprzać na chatę na górę i tych belek nie zbierać. I jaki jest kierunek Kelvina? Chata. Wiedziałem. Dlatego ty bez mózgu mój, powiedziałbym drogi, ale za to wynoszenie mi belek z domu to jesteś tani. Dobra. Czekaj, dam ci inne zadanie, Kelvin, na razie. Kelvin! Kelvin! Stój! Proszę cię, abyś utrzymał bazę, czyli powypełniaj wszystkie pojemniki kamień, patykami, et cetera, et cetera, nie? Dobra, wiesz co robić? To rób, baw się. Tu mi nie kradnie kłód teraz stąd, bo my chcemy sobie skończyć to pięterko, żebyśmy mogli sobie, że tak powiem, położyć panele słoneczne. Trochę prądu, trochę cywilizacji i technologii nam wskoczy do chaty. No podnieś kłodę. No i tak to wygląda, powoli, powoli do przodu, co nie? Stanowczo, ale do przodu. Kelvin, się nie przemęczaj tam, biedaku.
Zmieszczą się jeszcze tutaj to. Dobra, stąd już pójdziemy na plecach. Lecimy sobie do góry, zobaczymy, jak to wygląda. No i będzie już ładny tutaj zarys postawiony. Bezpiecznie się będzie spało naszemu bohaterowi z wiedzą, że już nie ma po prostu gołego przejścia górą do niego, do domu. Na pewno świadomość będzie miał, że tak powiem, spokojniejszą. Dobra, myk, myk. Połóż belkę, połóż belkę. Hopla. Ładnie, ładnie. Ładnie to wygląda. Rzekł, że pięknie. No i tak tutaj drzwi później postawimy gdzieś, żeby było przejście na dach. Gdzieś wytniemy, no ale i tak to trzeba postawić na początku i tak yy, trzeba postawić po prostu całą ścianę, żeby móc to wyciąć, także nie rozdrabniamy się. Jedziemy dalej. O, Virginia przyszła. Virginia! Gdzie ty się szlojasz, Virginia? A, dobra. Virginia morduje y, tym low kickiem króliki. To nie będziemy jej przeszkadzać. Niech tam se dziewczę działa. Myk, drzewem o podłogę. I do góry. Naprawdę, pistolet linowy ułatwia sprawę w tej grze. Przyjemniej się po prostu, że tak powiem, pracuje. Dobra, ładnie. Zajmiemy się jeszcze pułapkami dzisiaj przed naszym domem. Bo coś tam postawione mamy, ale nie jest tego za wiele, także można coś dostawić dodatkowego. A w dniu dzisiejszym jeszcze tutaj pobudujemy do końca. Jeszcze trochę czasu mamy, która jest na osi. O, jeszcze kupa czasu. Dobra. No wiadomo, że ten teren będzie o wiele lepiej wyglądał, kiedy te drzewa wszystkie podrastają, dlatego nie każę, nie każę Kelvinowi czyścić terenu, bo on jak czyści, to czyści dosłownie. Korzenie też wycina. A teraz kurczę, nie chciałbym tego, bo no chcę, żeby to wszystko tutaj odrosło. Raz, że to będzie lepiej wyglądać, a dwa, że kanibale gdzieś tam na pewno ścieżki wokół naszej chatki mają, wokół tego wzgórza, więc wolałbym, żeby mi tutaj się nie kręciły i syfu pod chatą nie robiły.
Myk, myk. Mamy to, dobra. E, drzwi sobie, drzwi sobie zrobimy. Drzwi sobie zrobimy. Myślę, że to na razie odsuń. Tu z tej st-, nie, bo tu jest ten kołek. Czekaj, czekaj, dobra. To te drzwi zrobimy tu. Hopla. Myk. Te krótkie zaraz wykorzystamy, jeszcze je przerąbiemy na pół. I zaraz sobie zrobimy okna jeszcze. Dobra. I teraz właśnie tak jest. Cyk. Cyk. Mamy drzwi. Tada! Mamy drzwi. Tutaj będzie nasz taras z pięknym widokiem na ocean. No, muszę powiedzieć, że wyszło mi to zgodnie z planem, kurczę. Dobra. Teraz to my chcemy tutaj to zabudować. Tak jest. Hopla. Cyk. Cyk. Daj tam jeszcze jedną kłodę. No i idealnie, picobella, moi drodzy, picobella. Dobra. Yy, weźmy sobie to, właśnie tą linkę też tutaj usuńmy, bo ona jest tutaj nam zbędna. Belki sobie weźmy na dół. I czas na stworzenie naszych pierwszych, konkretniejszych mebli. Dawaj szafeczki, półeczki. Łóżko oczywiście też sobie zaraz zrobimy. A, przepraszam, półki są w składowaniu, tak? Dobra. Stojak na broń, stojak na broń, ścianka. Uuu. Ulala. Dobra. Eee, a pierwszą półeczkę sobie tutaj postawimy. Jest równo? Jest równo chyba. Hop. Pierwsza półeczka za nami, dobra. Mamy to. Teraz tak, to łóżko przeniesiemy. Coś szczerze, Kelvin i tak nam będzie przyłaził na górę spać do naszego wyra, ale postaramy się, żeby tego nie robił. Ale dobra, póki co machnijmy Kelvinowi wyrko tutaj gdzieś, gdzieś o. A my sobie postawimy nasze wyro. O, tu byśmy zrobili wejście do naszego pokoju, tak jest. I nasz pokój byłby taki duży. O, tak o, dobra. To łóżko postawimy sobie w rogu, gdzie stało tamto łóżko. Jednak nie będę zmieniał pozycji, że tak powiem. O, coś, tak, coś, coś takiego. O, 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 za daleko.
Troszeczkę. O. No idealnie, dobra. Jedziemy. Patyków nam na pewno zabraknie na dzień dobry. Nie chce mi się wierzyć, że będziemy mieli wszystkie. Kłodę mamy jeszcze jedną tutaj. To możemy tutaj wsadzić. Jeszcze dobra. I lecimy sobie po patyki. Sprawdźmy, czy Kelvin wywiązał się ze swojego zadania. I czy załadował nasz pojemnik patykami. Nie załadował. Za to słyszę Ke Virginię i strzał ze strzelby słyszałem. Virginia? E, z brudasami walczysz. Dasz radę. Wierzę w ciebie. Dobra. Patyków. Potrzebujemy jeszcze patyków. Ile? dwadzieścia cztery. Ulala. Trochę tego będzie do zbierania, ale to nic. Powinno pójść szybko. Powinno pójść to nam szybko. Dobra, hop, hop. Dawaj, dawaj, dawaj. Patyki, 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 patyki. Tego nie chcę na razie. Później będziemy je zbierać. Bo będziemy z nich piec budowali. Dobra, bo i tak więcej nie uniesiemy. No, skóry zwierzęce mamy, to mamy. A ty, Kelvin, weź się w garść. Weź się w garść, naprawdę, bo... Bo zawodzisz. A, belki tak musimy najpierw dostarczyć. Wybaczcie mój błąd. Już to robimy. Yy, ale czekaj, Kelvinowi damy zadanie, bo Kelvin tak se łazi, się nudzi. To ja już ci, ja już ci, Kelvin, daję, już coś do roboty będziesz miał, już się nie będziesz nudził ci. Weź cyk, to postaw tu i to postaw od razu obok tu. I patrz, Kelvin, i Kelvin już masz questa. Uspokój się, wybuduj, ukończ konstrukcję. Jedziesz. Kminisz? Kminisz, dobra, machasz głową, że okej, to dobra. To buduj. Tylko żebyś mi tu do łóżka nie poszedł, ja sobie poradzę. Znowu belek nie wziąłem, no do jasnej giwery. No. O, Kelvin patyki zbiera. No bardzo dobrze, zbieraj, zbieraj. O, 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 no. Podchodzisz tak, uderzę cię, a potem już płakał, że cię się znęcam się nad tobą, nie? No, dawaj, obal to drzewo. Uwaga, leci! My go podłogę drzewem, dobra. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. I myk, decha. Jeszcze jedna belka nam potrzebna, dobra.
Jedna belka bierzemy. No, idź Kelvin, idź, biedaku, idź. Dobra, myk. Dawaj, patyki walimy. O, czterech patyków nam zabraknie, ale cztery patyki to akurat niewielki problem. Powinna być to chwila, moment. Chyba że Kelvin nam wszystkie patyki tu z ziemi wyzbierał. Kelvin, wyzbierałeś wszystkie patyki? Nie wyzbierałeś. Dobra, mamy cztery patyki. I idziemy sobie to skończyć. Nasze królewskie łoże. Mamy to. Kurczę. Jak tam no to tarasik pięknie wygląda. No, te drzewa muszą odrosnąć, bo tak, tak biednie, goło teraz to wszystko wygląda. Ale no, zaczyna to nabierać fajnego kształtu, koloru. Wszystko to wygląda tak, jak chcemy powoli. Okej, jedziemy dalej. Co jedną półkę mamy tutaj, dobra. Teraz to my byśmy chcieli... Tylko gdzie to jest teraz? O, o ławkę właśnie jeszcze, jakąś ławeczkę postawimy, ale ją postawimy przed domem, żeby było fajnie, tak? W sumie. Albo nie, czekajcie, to jeden, to tutaj tylko... O, ptacha, ptaka ściągnąłem przez przypadek. Sorry. Aj, pióra. O, dobra. O, dobra, to zniszczone. I teraz sobie postawimy ławkę, tak bym powiedział. O, tutaj. I jeszcze jedna belka tam leży. O, postawimy to sobie tutaj. I tu sobie postawimy ognisko, sobie zrobimy. O, Kelvin się zmęczył. Zmęczył się czy skończył? Co? Aha, bo patyków nie mam. No tak, gamoń. Skończyłeś. Brawo, to Kelvin. To teraz, Kelvin, bym cię prosił, żebyś utrzymał bazę. Napełnisz teraz te pojemniki kamieniami i patykami, czy nie? Teraz będziesz współpracował? Tak? Dobra, zbiera kamienie. Czyli chyba jest git. Dobra, my idziemy po kilka patyków na ognicho. Machniemy sobie fajne ognicho. Właśnie, a wodę mamy? To jest kwestia ważna. W, brudna. Weź wypij tą resztę brudnej wody, trudno. No, popluj się, popluj. Idziemy sobie po wodę świeżą. Zapełnimy sobie gar. Chodźmy w kierunku Virginii, może pójdzie za nami i wróci do domu.
Chodź, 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 chodź. No wezmę tą rybę od ciebie, wezmę, wezmę. Super, elegancko. Chodź, Virginia. Co ty mi tu kładziesz co chwilę? Chodź, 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 chodź. Idziesz? No chodź, nie krępuj się. Virginia! E, nie idzie to. To nie, to se tam siedź w dziczy. Jak ci się podoba. Każdy ma swoje gusta. Ona może już tyle tam przysiedziała, że może już jej się tam tak aż tak podoba. Ale to jej sprawa. Nie będę wnikać. Dobra, my sobie robimy ognicho. Sobie przygotujemy wodę. Kamieniami sobie obłożymy, bo tutaj będzie nasze stałe miejsce, żebyśmy się nie zapomnieli. Bardzo ładnie. I co, garnek. Eee, ugotowany ramen. Nie, my chcemy wodę po prostu, dobra. Ale możemy dospalić jeszcze trochę, dorzucić, że tak powiem, do ognia. Niech nam się tu na pewno ładnie to gotuje. Dobra. Kelvin ładuje kamieniami, patykami, a my idziemy zrobić okna. No bo tak jakby ich nie mamy. Myk. Myk. Dobra, i teraz pamiętam z tego, co kojarzę, można zrobić sobie... A za długie to jest, tak? Teraz będzie luz? Tak, teraz jest luz. O, pięknie. Pyk, elegancko, elegancko, elegancko. Dobra, tu jeszcze jedno okno. Elegancko. Daję ten kawałek drewna. No i pięknie. Dobra, gdzie jeszcze by tutaj okno można było zainwestować w okno? A tutaj postawimy. E, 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 e. No, ziomuś, współpracuj. Okej, dobra, przerąbiemy sobie myk. Dawaj.
Proszę bardzo. No wygląda to naprawdę super, super, super. Kelvin, jedziesz, nie skończyłeś tu, widzę, pracy. Praca, praca. Zjedz sobie rybkę. Bo w ekwipunku mamy, to zaraz powiesimy z powrotem. Także na zimę nam jedzenia nie zabraknie. Dobra, tutaj tu wypadły te, te krótkie. Chodź, pójdziesz z nami, ok. Idziemy machnąć okna na górę. Co, no myślę, że jedno okno tutaj zrobimy. Myk. Myk. Pach, przecięte. Bach, jaka piękna okiennica, na jak się patrzy. No kurde, miodzio. Otwórz tutaj, to na razie niech będzie otwarte. Co tutaj mamy taras, to tu nie musimy się jeszcze z oknem, że tak powiem, bawić. To jeszcze gdzieś jedno okno tutaj, o. Niech będzie tutaj. Wydaje mi się, że będzie to dobre miejsce na okno. Bardzo ładnie. No co, okna mamy, to mamy. Ławeczka postawiona, woda przygotowana. Napij się, napij. Bardzo ładnie. No to co, sądzę, że cele osiągnięte. W następnym odcinku bez mitrężenia od razu wybierzemy się do bunkra rozrywkowego. Sprawdzimy, co nas tam czeka. A ja dzięki śliczne za oglądanie i zapraszam do następnego odcinka.